Witam Was serdecznie. Ten filmik to jest kolejny tutorial, jak skakać na skakance dla początkujących. Mam jeden tutorial, jest na kanale, zamieszczę link pod spodem i też będzie po zakończeniu tego filmiku. Ale wiele z Was prosiło o coś prostszego, że tamten tutorial jest troszeczkę za skomplikowany. Więc postarałam się rozłożyć wszystko naprawdę na pierwsze podstawowe kroki. Ten filmik jest dla osób, które kompletnie nie mają zielonego pojęcia, jak skakać na skakance. Zaczynamy od podstawowych kroków. Pierwsza rzecz, musicie sobie kupić skakankę. Osobiście nie lubię tych skakankę takich sznurkowych. Kupcie sobie taką kablową. Może zrobię filmik na ten temat, jak dobrać sobie odpowiednią skakankę. Także to jest rodzaj skakanki. Są osoby wyższe, są osoby niższe, więc musicie sobie dobrać odpowiednią długość skakanki. Proponuję, jeżeli staniesz na skakance, to rączki powinny być trochę wyżej niż pas. Może od pasa w górę, tak gdzieś pod pachę, dotąd. Idealna długość. Jeżeli ta skakanka będzie za krótka, czyli biodra lub niżej, po prostu ciężko się będzie na niej uczyć skakać. Ciężko będzie w ogóle skakać na takiej skakance, już nie mówię o nauce skakania. Po prostu będziecie musieli bardzo wysoko nogi podnosić, machać tymi rękami trochę mocniej, więc to będzie trochę trudne. Jeżeli ta skakanka będzie za długa, powiedzmy dotąd będą te rączki, to będzie Wam się plątała między nogami, więc odpowiednia długość moim zdaniem na początek to są gdzieś takie ramiona, to jest ta odległość między brzuchem a ramionami, gdzieś coś takiego. Później jak już się nauczysz skakać, jak już załapiesz, sam czy sama sobie znajdziesz odpowiednią długość skakanki i stwierdzisz, co jest dla Ciebie najwygodniejsze. Dobrze, to jest długość. Teraz nasze pierwsze kroki, co robimy ze skakanką. Zaczynasz. Skakanka jest za nogami, za stopami i trzeba tą skakanką machnąć, czyli zamachujesz się skakanką i spróbuj przed nią przeskoczyć. Jeżeli przeskoczysz, świetnie! Pierwsze kroki za tobą. Jeżeli przeskoczysz, znaczy nie przeskoczysz, tylko skakanka zatrzyma ci się przed twoimi stopami, to prawdopodobnie za wolno kręcisz skakanką albo za szybko skoczyłeś, czy skoczyłaś. Musisz to zrobić troszeczkę później. Okay? Więc spróbuj jeszcze raz do momentu, kiedy ta skakanka znajdzie się za twoimi nogami. Jeżeli już się znajdzie za twoimi stopami, super, osiągnęłaś sukces, czy tam pół sukcesu. Spróbuj to powtórzyć kilka razy. I tak, spróbuj bardzo wolno kręcić skakanką. Naprawdę, skacz bardzo wolno, musisz złapać rytm i systematyczność. Wiele z Was, zauważyłam, lubi taki double bounce. Pam, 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 pam. Uginacie kolana w ten sposób. Słuchajcie, jeżeli zrobisz to, co ja w tej chwili robię, to już skaczesz na skakance. Naprawdę, to już jest sukces. I z tego momentu możesz przyspieszać.
Następny sukces, prawda? Później możesz jeszcze bardziej przyspieszyć. I później robisz następne rzeczy, które są w tym innym tutorialu. Tam są takie podstawowe pierwsze przeskoki. Ale to, co zobaczyliście dzisiaj, to są najprostsze pierwsze kroki. Chyba już nie mogę tego rozłożyć na coś łatwiejszego. W każdym razie najważniejsza rzecz jest praktyka. Musisz praktykować codziennie, minutę, dwie, pięć, ale codziennie. Nie spodziewaj się od razu jakichś rezultatów. Zajmie ci kilka dni, może nawet kilka tygodni, żeby załapać ten rytm. W skakaniu na skakance to jest najważniejszy rytm i z czasem go załapiesz, ale żeby to znaleźć, musisz praktykować. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę o pytania w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Jeżeli podobał się filmik, poproszę palce do góry. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to na co czekasz? Będzie więcej filmików, postaram się ułożyć trochę więcej filmików, może ze skakanką. Słuchajcie, to tyle, do następnego razu. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam powodzenia, cześć!